Nie ma, nie ma flesza, więc trzy, dwa, jeden. Witajcie moi drodzy. E, właśnie zaczynamy. E, zaczynam. Witajcie moi drodzy, właśnie zaczynam e, e, teraz adaptację oto tego pudełeczka, e, czyli takie formikarium dla mrówek. O co chodzi? Tu są małe, maleńkie monomorium floricola. Maleńkie mróweczki. E, półtora milimetra są, to, to jest e, robotnica. No, także tak wyglądają hmm, chyba trzy królowe e, monomorium floricola. E, bardzo mrówki bardzo inwazyjne. Czemu nie ostrzy? No, w każdym razie zobaczymy to w akcji. E, zaraz sypiemy. Hmm. Aj, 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 aj. Tutaj sobie poczekajcie. I się tutaj rozmnażajcie. E, a gdzie piasek jest? trzy, dwa, jeden. Piasek jest tutaj. Piasek jest tutaj. Może bym tutaj jeszcze po, po spróbował po, em, posprzątać, bo to była bardzo ten, spróbowałem bardzo mocną e, ten warstwę ten fluonu. Może coś to da. Może przejdą, może nie przejdą. Mam nadzieję, że nie przejdą. Mam nadzieję, że nie przejdą. E, no ale tutaj tego nie powinno być. Więc coś trzeba z tym zrobić. Ok, raz, dwa. Mokra ściera i, i sprawa załatwiona. E, teraz, tak jak mówiłem, tylko piaseczek. E, tylko piaseczek. Piasek, piasek, piasek. Suchy piach. To są ogólnie sucholubne, e, sucholubny gatunek, więc suchy piach jak najbardziej jest na miejscu. Dobra, dobra, bierzemy ten piach. Sypiemy ten piach.
Dobra, to są maleńkie mrówki, więc... Dobra. Jeszcze tutaj. Dobra, i następny kroczek to będzie... Będą, będą kamyczki. Gdzieś tutaj. Damy tutaj te kamyczki. Chodźcie tutaj te kamyczki. Dobra, to są maleńkie mrówki, więc maleńkie kamyczki, maleńko kamyczków. Maleńko kamyczków. Dobra. I co wy powiecie, żeby tutaj na e, początek nie dać... Jeszcze, jeszcze, jeszcze nie przyszły do mnie. E, mm. Dobra. Tyle? Tyle. No tyle. Może, może weźmiemy na ten kapsel. Gdzie ten kapsel jest? Ten kapsel. Cyk. Pach. Ale będą miały wyżerę. Potem, potem będzie kapsel od... Potem damy tam miodu. Ale teraz ała. Oblizałem palca. Poczułem fluona. To niedobre. Dobra, teraz najważniejsze. Mróweczki, mróweczki, mróweczki. Aha, i tutaj sobie zalałem e, resztką fluonu. Ehm, dobra. Żeby to na, nie spadło na nich, e, ten fluon. Może to wytrzeć. A, wytrzemy. No więc e, nie wiem jak. E, dobra, niby, niby jest ok. Fajnie by było jeszcze tutaj wypalić jakąś, jakąś dziurę, maleńką chociaż, albo, albo e, coś zrobić, żeby tutaj była dziura, ale będę tego doglądał. I co? I lecimy.
Ten, ten, ten kapselen damy tutaj, a mrówki na wolność. Three, two, one, fire. And now. Jesteście wolne na, na tyle, na ile mm, możecie. Ja. Tutaj za dużo dałem e, m, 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 mlek, kurde, nie mleka, tylko za dużo dałem mm, słodkiego miodu i one się tutaj po... O, fajnie, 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 ale żyją. Troszkę daj, dać trzeba wody. Yy, Także, żeby to ten, żeby, bo one się chyba tutaj polepiły. A mrówki chodzą, mrówka chodzi, jakaś królowa chodzi, trzeba być ostrożnym. Dobra, uwaga. Jednorazowa akcja. I jest ok. Zaraz zobaczymy, co, to, co się z tego będzie działo. Czy one się uratują? Nie wiem, co to będzie. Czy ja dobrze zrobiłem, czy ja źle zrobiłem? A, ich już nie ma. Dobra. Patrzymy naokoło. Nie ma. Są tutaj. Widzę tutaj jedną królową. A co z próbówką? Sorry.
Tutaj jeszcze coś się dzieje, więc bądźmy spokojni. A tutaj osobno chodzą na... Chodzą i patrzą, co się dzieje. Dobra. Bierzemy tego banana. Albo nie. Poradzą sobie. Szkoda, że nie mam lepszego sprzętu do... Mogę tylko robić zdjęcia w makro, ale tak filmy to... No super. Ten, ten kamyczek to jest większy niż ta mrówka. Już ich nie ma. Już ich nie widzę. Tu są. Dobra, może im za-, zabiorę tą, e, tą, tą, tą watkę bliżej domu. Tak będzie dobrze. A co z tym domem? Czy ci są tutaj? Zaraz zrobimy sobie zdjęcie, a tymczasem to wszystko by było na tyle. Zaraz zamkniemy pokrywę i, mm, i do usłyszenia, do zobaczenia za jakiś czas. Ciao.